Język włoski to jeden z najłatwiejszych języków świata i można nauczyć się go perfekcyjnie w pół roku. Czy to prawda? Taki komentarz otrzymałam ostatnio na Facebooku i postanowiłam odnieść się do niego właśnie w tej rolce, wyjaśniając, dlaczego to nieprawda. Gramatyka jest wymagająca i są też w niej zagadnienia, które po prostu nie istnieją w naszym języku polskim, przez co o wiele trudniej jest je ogarnąć. Na przykład congiuntivo jest trudne nawet dla zaawansowanych uczniów, a błędy popełniają nawet sami Włosi. Słownictwo. Aby mówić perfekcyjnie, nie wystarczy znać podstawowych słów. Ważne są też idiomy, wyrażenia regionalne i specjalistyczne słownictwo, co wymaga oczywiście czasu i praktyki. Płynność i naturalność. Osiągnięcie płynności w danym języku to nie tylko nauka zasad, ale też praktyki w mówieniu, rozumieniu ze słuchu i reagowaniu spontanicznie. Osiągnięcie płynności bez tego kontaktu z native speakerem również jest dość trudne. Oczywiście w pół roku możemy zrobić ogromne postępy, ale osiągnięcie perfekcyjności to zdecydowanie proces wieloletni. Daj znać w komentarzu, co Ty o tym myślisz.